dwunastego sierpnia prezydent Karol Nawrocki wystąpił w niezwykle rzeczowym i ciekawym wywiadzie u redaktora Bogdana Rymanowskiego. Podczas długiej rozmowy poruszonych zostało wiele istotnych kwestii, takich jak ustawa wiatrakowa, afera z K P O, czy też wywieszanie banderowskich flag przez ukraińskich nacjonalistów na Stadionie Narodowym oraz relacje z premierem. Przedstawię Wam teraz w skondensowany sposób, co mówił na te tematy prezydent Karol Nawrocki. A zaczniemy z grubej rury, czyli ataku Tuska na prezydenta. Polski premier tak wypowiedział się o zawetowaniu przez Karola Nawrockiego ustawy wiatrakowej. Nawrocki obiecał tani prąd i postanowił zawetować ustawę gwarantującą tani prąd. W odpowiedzi na ofensywne słowa Donalda Tuska, Karol Nawrocki stwierdził, że premier tą ustawą szantażuje jego i Polaków oraz że wcale nie chce obniżyć cen energii, lecz zwiększyć oddziaływanie firm lobbystycznych na gospodarstwa domowe.
Chcą szantażować nie tyle samego prezydenta, co Polki i Polaków. Są problemy z lobbyingiem pewnych firm, także zagranicznych, które te wiatraki stawiają. A takiemu szantażowi nie zamierzam się poddawać i myślę, że Polacy też są zbyt mądrym narodem, żeby myśleć o tym, że pan premier Donald Tusk chce w istocie obniżyć cenę energii elektrycznej.
Prezydent Nawrocki uznał też, że łączenie cen energii w jednej ustawie z zapisem na temat odległości budowy wiatraków jest nieprzyzwoite oraz, co ważne, bo to już jakiś konkret stawiający go w dobrej sytuacji, zapowiedział, że przedstawi własną propozycję w sprawie obniżenia cen energii, niezwiązaną ze zmienianiem przepisów na temat stawiania wiatraków.
Wniosę własny projekt dotyczący cen energii, a nie zmniejszenia odległości wiatraków od gospodarstw domowych. Więc
Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Kolejnym istotnym tematem poruszanym w rozmowie był oczywiście gorący obecnie temat niesławnych już dotacji z K P O. Nawrocki, wypowiadając się na temat nieprawidłowości w finansowaniu części projektów w tym programie, powiedział zgodnie z prawdą, że sytuacja oburzyła opinię publiczną, a co za tym idzie, obciąża obecny rząd i samego premiera. Karol Nawrocki, wypowiadając się również za cały naród, stwierdził, że Polacy chcą takiego szefa rządu, który weźmie odpowiedzialność za takie afery i doprowadzi do ich rozwiązania.
obecny rząd i samego pana premiera, który za to odpowiada. Widzimy, jak ciężka jest sytuacja polskich finansów publicznych, a gdy Polacy słyszą, że podczas tej sytuacji wokół finansów publicznych wydawało się środki publiczne na solaria, na sauny, na jachty, to mają prawo być oburzeni.
Jednocześnie puentując, że Tusk zamiast to zrobić, ma gotową odpowiedź już na każdy kryzys. Mianowicie, że to wszystko wina PiSu. To chyba już dla naszego premiera typowe. Karol Nawrocki nie zapomniał poruszyć też tematu banderowskich flag na Stadionie Narodowym podczas koncertu białoruskiego piosenkarza. Skomentował to zdarzenie jako skandaliczne oraz wyraził pełne poparcie do uznania flagi i symboliki banderowskiej za zakazaną przez polskie prawo i penalizowaną.
Oczywiście są skandaliczne te wydarzenia. Byłem zaangażowany w przygotowanie projektu nowelizacji ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej i poszerzenie katalogu ściganych symboli także o czerwono-czarną flagę. To należy w Polsce zrobić. Wiem, że ta ustawa jest w polskim Sejmie. Liczę, że większość parlamentarna w końcu ją przyjmie.
Powiedział też, że Ukraińców, którzy tymi flagami wymachiwali, powinno się z kraju wydalić, co zresztą premier ogłosił, że uczyni. Ponad sześćdziesiąt skrajnie nacjonalistycznych osób zostanie deportowanych. Brawo premierze, w końcu coś dobrego. Karol Nawrocki powiedział też, że przy spotkaniu z prezydentem Zełenskim poruszył ten temat i że będzie go też poruszał przy kolejnych spotkaniach, jeżeli tylko będzie taka okazja. Jeśli chodzi o temat rozmów z Trumpem oraz rozmów Trumpa z Putinem, Nawrocki liczy, że rozmowy zakończą się długotrwałym pokojem. Jednocześnie potępia Putina jako imperialistycznego zbrodniarza, nie mając co do niego żadnych wątpliwości i złudzeń.
Wielokrotnie wypowiadałem się o tym, czym w moim uznaniu jest Federacja Rosyjska. Ja widzę w, w Putinie zbrodniarza wojennego, który nie zatrzyma się w swoim pochodzie w walce z cywilizacją, z państwami demokratycznymi, z, z Zachodem, więc mam wielką nadzieję, że te rozmowy skończą się długotrwałym pokojem i takim pokojem, który zabezpieczy także interes Polski. To mnie w tych rozmowach najbardziej interesuje.
Natomiast co do swoich osobistych konfrontacji z prezydentem Stanów Zjednoczonych oraz planowanej wrześniowej wizyty, Nawrocki mówi, że między nim a Trumpem jest już nic porozumienia, a także, że wierzy, że wspólnie zrobią razem dużo dobrego.
Jest między nami nić porozumienia. To jest sama reakcja pana prezydenta Trumpa na moje zaprzysiężenie, zaproszenie mnie do Waszyngtonu z datą szóstego września może wskazywać na to, że możemy i dla Polski, i dla Stanów Zjednoczonych, dla naszej współpracy i przyjaźni, a także mam wielką nadzieję dla Europy i dla świata zrobić wspólnie dużo dobrych rzeczy.
Czyli jest chemia, tak?
Wreszcie pora przejść do tematu współpracy i rozmów prezydenta Karola Nawrockiego z premierem Donaldem Tuskiem. Nawrocki mówi, że premier ani nie zaprasza go na rozmowy, ani nie złożył mu jeszcze gratulacji oraz że wyraża chęć do podjęcia dialogu i wspólnych działań z premierem.
Chyba najwyższy czas, żeby pan premier złożył gratulacje nowemu prezydentowi Polski, bo jeszcze to chyba nie przeszło przez gardło pana premiera i może to będzie okazja do tego, abyśmy porozmawiali o naszych kierunkach współpracy. Myślę, że w świecie ludzi kulturalnych, w świecie polityki, wspólnych działań społecznych, politycznych dla dobra Polski, no takie zasady są ogólnie dobrze przyjęte.
No dobrze, a jak premier...
Pytanie, czy premier w końcu przełknie, że wybory wygrał Nawrocki, a nie Trzaskowski i nawiąże kulturalną rozmowę z prezydentem. A wy co sądzicie o pierwszych dniach sprawowania urzędu przez Nawrockiego? Dajcie znać w komentarzach. Do kolejnego odcinka. Cześć.